Jakie jest zainteresowanie na malowanie?
No póki co na razie nikogo nie ma.
A wczoraj też byłyście?
Byłyśmy.
I?
No wiadomo, kibice polscy są najlepsi, więc barwy na policzkach muszą być. Tradycja polskich kibiców.
A macie czas na kibicowanie, skoro jesteście de facto w pracy?
Oczywiście, najpierw pracujemy, potem idziemy i się bawimy wraz z kibicami.
Kto dzisiaj wygra?
Polska.
Dobra, dzięki wielkie. Dobra, to w trzech żołnierskich słowach, skąd przyjechaliście do Katowic?
Sanocki Góry.
A, czyli niedaleko. Codziennie tak dojeżdżacie tutaj na mecze pod Spodek?
Nie, pierwszy raz przyszedłem zobaczyć właśnie, jak to wygląda.
Jakie pierwsze wrażenia?
No na razie słabo, bo nie ma kibiców za dużo, ale coś ludzie zbierają, więc będzie ciekawie.
Kto dzisiaj wygra?
No wiadomo, że Polacy.
Okej. No gorąco, bo wam chyba będzie w tych strojach.
No dlatego zaraz zawijamy.
Tak? Jakieś malowanie będzie?
Nie, nie, nie.